Nie musisz siedzieć w pozycji lotosu, by odnaleźć spokój. Nie musisz znać sanskrytu, aramejskiego, by się modlić. Wystarczy, że wyjdziesz z domu, bo spacer to najbardziej pierwotna forma medytacji. Rytmiczny chód, oddech, cisza pomiędzy myślami. Każdy krok to powrót do siebie. Każde drzewo to nauczyciel obecności. Każdy szelest liści jak szept rzeczywistości, która mówi: wystarczy, że jesteś. Gdy idziesz, ciało się reguluje, umysł przestaje walczyć. Zamiast szukać odpowiedzi, zaczyna się słyszeć. Nie z głowy, z wnętrza. Spacer nie wymaga wysiłku duchowego, nie potrzebuje żadnej techniki. Po prostu idź. Zobacz, co się stanie, gdy nie będziesz się po prostu nigdzie spieszył. Zauważ, że modlitwa nie musi być bałaganem, może być wdzięcznością. Wdzięczność za to, że oddychasz, że widzisz, że czujesz, że słyszysz, że pod stopami czujesz grunt, który cię niesie. Nie szukaj Boga gdzieś daleko. Może czeka na ciebie przy kolejnym zakręcie leśnej ścieżki.